No hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku i patrzcie, co ja tutaj mam. Z wczorajszej i tej przedwczorajszej wygranej z tej serii w poszukiwaniu bonusów przeznaczyłem całą tą wygraną na dzisiaj, czyli 140 zł. I pomyślałem, że kupię oczywiście mega krzyżówkę jedną, mam z numerem 11 i 4 sztuki tej zdrapki za 30 zł, 2 miliony w cashu. No bo ciekawy jestem, czy coś uda mi się trafić, coś lepszego niż dotychczas mi się udało. Mam 3 sztuki z tej samej paczki. 20, 21, 25, bo 3 ostatnie były w kolekturze. I do pani mówię, a dobra, zaryzykuję, bo pani proponowała mi, że otworzy mi nową paczkę i 4 wybiorę z nowej paczki. A stwierdziłem, a zaryzykuję, co będzie, to będzie. No i dobrałem jeszcze z nowej paczki losowo numerek 13. No jestem mega ciekawy. Zacznijmy wpierw może od tej zdrapki 2 miliony w cashu, czyli 2 miliony w cashu, 120 zł wkład. No i mega krzyżówka 20, czyli 140 zł. Cała wygrana wczorajsza i przedwczorajsza. Zaczynamy od 20. Trzymajcie mocno kciuki. Oczywiście liczb szukamy, pliku, karty, karta mnoży wygraną razy 5, no i bank mnoży wygraną razy 10. Czy znajdę te mnożniki, to znaczy te symbole mnożące? Wątpliwe, ale kto wie. I tak, 22 szukamy, 24, 35, 44, 46 i 40. Zaryzykowałem mocno, a zobaczymy, czy to się opłacało. A jest tak, 15, 31, 39, 5, nie mam tak nisko, 17, no najniżej to są dwudziestki tutaj, 41, 9, 20, 32, 47, ale boki, no, 38, 49, 16, 11 i 34, 23, 51, 42, 2 i 12. Następnie jest 48. Mam nadzieję, że całą zdrapkę będzie widać.
45, 13, 28, 14 i ostatni rząd 25, patrzcie jak blisko, 4, 6, 33 i 8. No niestety ta zdrapka jest pusta. Ok, to może numerek 21 coś nam tutaj da. Dobra, numerek 21, ta sama paczka. Wygrywa 28. O, myślę, że tak będzie lepiej. 35, 6, 24, 38 i 3. No 3, 28, moja parka. Dzień i miesiąc urodzenia, więc kto wie. 14, 16, 12, 39, 22, 13. Będę się cieszył ze zwrotu, bo no, żeby coś wpadło. 51, 29, a to moje szaleństwo 42, 40, 11, 15, 31, 26, 34, 4, 33, 48 i 21. Oj, chyba pustaki wziąłem. 32, 10, 47, 46 i 36. I ostatni rząd 9, 23. Takie boki są w tej zdrapce 5 i 1 i 45. No niestety jest kolejna pusta. O kurczę, dobra. No i co ostatnia z tej paczki, która została z tych trzech sztuk. Numerek no 25, ostatnia z paczki. Zobaczymy, może zaskoczy wygraną. A wygrywa 8, 42, 49, 11, 15 i 34. A jest tak 22, 25, 14, 31 i 24. Następnie jest 19, 43, 35, 7 i 40.
Ojeju, 45, co ja zrobiłem? <laughs> Ale warto było zaryzykować. Spróbować tą zdrapkę. 6, 39. Myślałem o Gwiezdnej Fortunie, ale stwierdziłem, że szczęśliwa dla mnie zdrapka. Ta jest taka dosyć uparta, więc ją spróbuję. 3, 48, 44, 12, 21, 33, 9 i 37. No i ostatni rząd 16, 29, 32, 2 i ojej, 10. Czyli te trzy ostatnie sztuki, które zostały, były puste niestety. Dobra, no kurczę. No dobra, okej, i idziemy z trzynastką. Wybierałem losowo, no z drugiej paczki oczywiście otwieranej. Zobaczymy, wygrywa 20, 39, 40, 35, 4 i 23. A jest tak, siódemka, 22, 51, 34. Zaczynamy bokami. 8, 5, 18, 26, to ja poproszę kartę i będę zadowolony. 46, 27, 10, 9, 41, 38 i 12, 24, 33. Więc co by nam dawało wygraną? 2, 3, 13, 42, 47, 1, 37 i 21. No i ostatni rząd 25, 6, 45, 31 i 19. No nie wierzę. Wszystkie wziąłem puste. Ach, dobra. O, można powiedzieć bardzo słabo. Liczyłem na jeden zwrot, no ale cóż, nic nie zrobimy. Na pocieszenie przetestowana oczywiście zdrapka. Na pocieszenie mamy krzyżóweczkę. Ona jest z numerem 11, też losowo wybierałem. Mamy L, W, R. Może ta krzyżówka coś odrobi. L, W, R.
L, W, R. Jak coś pominę, no to są kontrolne, nikt się nie zgubi. Z, E, S. Mamy już pierwsze słowo. Lew. No, obiecująco. Jest obiecująco. Tutaj przynajmniej zwrot niech będzie, niech coś wpadnie z dzisiejszego odcinka. U, Y, B. U, Y, B. No wiecie, była wygrana, no stwierdziłem, że zaryzykuję, bo normalnie to jakbym, wiecie, miał z portfela brać, no to bym nie kupował takich akurat zdrapek. C, H, G. C, H, G. Tutaj prawie, że słowo nam powstało. I to chyba wszystko. Ostatnie jeszcze mamy 4. A, T, P. A, T, P było L. A, T, P. No, niby A wpadło, ale nie ma żadnego słowa dodatkowego. I ostatnie O, K, F. No, pole drugie. I ostatnie niestety tutaj nic nie wychodzi, żeby było. Dalej idziemy, druga, trzecia krzyżówka. J, Y, I. I, Y, J. No, tutaj chyba nic więcej nie ma. J, Y, I. Dobra, te I trochę nas tutaj ratuje, jeśli chodzi o ilość, ale też szału nie ma. Dobra. T, Z, O. T, Z, O. T, Z i O. Tu mamy O. I chyba to wszystko. Teraz tutaj idziemy. T, Z, O.
T, Z, O. Mam nadzieję, że przynajmniej odcinek się spodoba Wam. Mimo tego, że nie ma wygranych. Chyba że jeszcze ta krzyżówka może zaskoczyć, na co liczę. HKM. Szukamy. H, K I M. H, K, M. H, K, M. H, K, M. Oko, pierwsze słowo. No też szybko w miarę powstało to słowo. Tworzyło się, ale wiemy, jak to jest. W poprzedniej krzyżówce też szybko i powstało słowo i skończyło się jak się skończyło. GFB. GFB. A nie dają nam za fajnych tych literek. GFB. No. Druga. B. GFB. Dobra. Dalej. C, E, P. Mamy tutaj C, P, C, E, P, C, P. No nie zapowiada się niestety na wygraną. No dobra, zaryzykowałem. Co jest, to jest. Nie ma co. Nie żałuję. Przynajmniej podrapałem sobie. Przetestowałem tą zdrapkę. Zobaczymy, jak będą. No będą kolejne odcinki. Jak coś fajnego wpadnie, to może przetestuję Gwiezdną Kasę. UAN ostatnie. UAN. Okno pierwsze. Mamy Tukana z Paradiso Mega. Drugie. K było? Było K. Oko. Oka. Trzecie jest. No to ratuje nas ta krzyżówka. U, A, N. T było. Czy jeszcze coś pominąłem? Uff, no to jest wygrana. Dobra. Chyba jest, jak dobrze zdrapałem, jest tukan, oka i okno. <clears throat> T, U, K, A, N, okno, ok, no i oka jest. Dobra, no to jest super. Mamy wygraną U, A, N. Przynajmniej jest jakiś tam zwrot.
U, A, N. Gacek drugie. K było. Co ja tych K tak pominąłem? P też było. Ale tutaj nie widzę, żeby coś więcej wpadło. Dobra, ale mamy 20 zł już. Y, Z, C. Z, C, Y. Z, C, Y. Dobra. Ok, czyli jakaś część zwrócona. No, a że udany odcinek, no to nie za bardzo udany, ale jest ok. Z, C, Y, wiadomo, ryzyko było. Liczyłem się z tym, że będzie jak będzie. Chociaż tak bardziej pozytywnie liczyłem na zwrocik jeden. No a wyszło jak wyszło. Nic nie zrobimy. Nie chcę za dużo narzekać, bo to nie o to chodzi. U, T, L. U, T, L. To co na jutro będzie mega krzyżówka, powtórka. Tylko nie obiecuję, że z tego samego punktu. Może z innego wezmę. I nie będę dokładał. Zobaczymy. Jedną krzyżówką taką mega też można zrobić odcinek. A może, a nuż coś fajnego wpadnie. O, ta krzyżówka no nawet szczęśliwa dla mnie. Nawet bardzo szczęśliwa. Miałem rekord w niej. Rekord wygranej E, N oraz F, ale to dosyć dawno było, jak praktycznie wchodziła. E, N, F. Teraz jest mniej tych krzyżówek, mniej wygranych. Ale jeszcze coś można trafić. Jeszcze chyba nawet są główne. E, N, F. E, F, tu jest F, tu jest E. Zapomnięcia, no wiadomo, przepraszam, ale postaram się potem znaleźć te pominięcia K, A i H. K, A, H, K, tu jest A, Wszędzie tak blisko, blisko, blisko do słów. Dobra, w ostatniej K, A, H, K, A, H. Dobra. Ok. Kolejno X, O, R, O, R, X, X po drodze, bo ale chyba nie widziałem. O, R, P, P nie było. O, O tu H pierwsze. O, R, H było. Dobra. W ostatniej O, R, czy będzie też jakieś słowo? Czy nam powstanie jakieś słowo? Floren, dobra, pierwsze. Narty drugie. O, to tutaj nawet dwa dali od razu. O, R i chyba to wszystko. I ostatnie trzy literki V, J, I. T, I może coś jeszcze zrobić. Jakieś słowo. Jest Julia, to jest drugie. Na tej, no, na tej tutaj, która to jest czwarta. Dobra, a w ostatniej mamy Nil. Mamy trzecie słowo. O, to jest 40 zł. No okej, to krzyżówka zdecydowanie ratuje odcinek. Dobra, tu są trzy słowa i tutaj w tej drugiej trzy słowa, 40 powinno być. Dokładnie się zgadza. Czyli krzyżówka ratuje odcinek. No to na jutro będzie. Nie wiem, czy kupię dwie te krzyżówki, czy coś innego. Na pewno będzie mega krzyżówka. Więc serdecznie Was zapraszam. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.